Moduł elektrosprzęgła.
Jak przyjechałem, to mówiłeś, że to na pewno nic poważnego.
Widocznie się pomyliłem, okej? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy.
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytam. Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Mówiłem? Nie. Całkiem nieźle. Pytanie na jak długo.
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm. Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, że dał ci znak.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało? Mówię do ciebie. Co, zatkało cię? Mówię do ciebie.
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałeś.
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
A, niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy. To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Słuchaj, masz jakiś problem, to powiedz.
Powiem ci, jaki mam problem. Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Mówiłem ci już, nie szukam kłopotów.
Mhm. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej. Mhm. To nie szukaj i wyjedź stąd jak najszybciej.
Halo.
Odbiór. Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Wi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłeś na miejscu na czas?
Oczywiście, że tak. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz.
Co ciebie szukam? A ty to?
Jestem Jackie Wells.
Vi. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie, a dopiero potem rozmawia się o interesach.
To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Widzę, że się dogadamy. Towar.
Trzeba wpakować to do auta.
A huevo. Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem.
Nie chciałem sterczeć na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Ciężkie. To co, jedziemy?
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Oczywiście, że mam. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał. Po prostu chciałem się upewnić.
Słuchaj, w końcu jesteśmy zawodowcami, nie? Słuchaj, na pewno przewoziłeś już kiedyś kontrabandę?
A co? Denerwujesz się?
Ja? Skąd? Może trochę. O, widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Dobra.
Ja będę mówić.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej. Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
Mam złe przeczucia.
Daj papiery przewozowe, będą potrzebne.
Trzymaj.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą LOA. Świetnie.
Co to znaczy?
Lost on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Chingada madre. Co teraz?
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kret chip z łapówką?
Mam. <laughs> Zapomniałem o nim.
Jasne, zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego.
Tak zrób.
Jeżeli przekroczysz granicę, otworzymy ogień!
Masz broń? Odłóż ją tutaj.
Kieruj się do biura. Przestrzegaj procedury.
A teraz do pokoju numer 2.
Proszę siadać. Dokumenty.
To rutynowa kontrola?
Może rutynowa, zobaczymy. Co przewozicie?
Wszystko jest tam napisane.
Wszystko?
Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji.
Ach tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz?
To nie twoja sprawa.
Tak ci się wydaje? Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu. Idź już. Kolega czeka na ciebie w samochodzie. Nie zapomnij swoich rzeczy.
Uważaj na tę zabawkę. Miłego pobytu w Night City.
Gnojkom wydaje się, że Night City to pieprzony raj.
Co zrobisz? Młode to i naiwne.
I co tam było?
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra.
No to mów, co tam się stało.
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze.
Natychmiast zatrzymaj pojazd!
Wiejemy stąd. Robi się.
Przewozisz kontrabandę. Te towary należą do korporacji. Powtarzam, zatrzymaj pojazd!
Kurwa.
Chinga, chinga! Uciekniemy im! Pendejos! Nie zatrzymujemy się! Pendejos uparci są! Uważaj na siebie! Mierda. Niewiele brakowało. Zgubiliśmy ich. Kurwa, to nie na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
Ja pierdolę.
Pinches hijo de la chingada madre!
Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów.
Jak uważasz, że to moja wina, to miej jaja, żeby mi to powiedzieć.
Nie wiem jeszcze. Twoja?
Straż Graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar.
Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać, kiedy tylko chce? I to bez żadnych konsekwencji.
Zaryzykował. Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomadzka i miał rację.
Pies to wszystko jebał. I co teraz?
Jesteśmy po drugiej stronie granicy. Zapłać mi i idź w swoją stronę.
Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić. Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał.
A, i uznałeś, że cierpliwie poczekam?
Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia. Chciałem cię oszukać, ale jesteś w porządku.
Okłamałeś mnie.
Przepraszam, że uraziłem twoją nieskazitelną moralność przemytnika.
To co teraz?
Teraz.